Zobacz, jak bije serce bandyty. Biceps nabity. Od kiedy jesteś na loading screenie, wszystko się zmieniło. A jak to będzie więcej kapust zrać na wszystko dla niego? Wtedy możesz samemu płacić. To brzmi jak dobry deal. Mid to top. Mid to top. Top to mid, top to mid. I'm here, I'm here.
Welcome to Summoner's Rift.
Podoba mi się, że teraz jak jest zielony dolar, to ile kasy, a jak był czerwony, to XD wyjebane. No ja na to nie mam wpływu, w sensie na dobrą sprawę, nie?
30 seconds until minions spawn.
Tak jakby mieliśmy jakąś tam rozmowę kiedyś o tym, że tak jakby, że nie wiadomo, czemu jest na przykład żółty pod tym, a pod tym zielony. I że za bardzo wpływu nie mamy tam na dobrą sprawę. Są jakieś parametry. No mi się wydaje, to było tak, że my po każdym filmie musieliśmy się odwoływać o zielony dolarek, no i wiesz, odwoływali, odwoływali. Oni tu mogą być. Odwoływali, odwoływali, no i w końcu mamy teraz wszędzie zielony. Ile grać na czekolada? Nie wiem. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. Na Rengar na blue zaczął. Mamy Jannę pod Hail of Blades, to jest OP, nie? To jest totalnie podobne OP. Ona się bije.
First blood. An ally has been slain.
On chce ganga na topie. Muruna. To i tak, że mecz jest strasznie chujowy. Rengara, Kha'Zix z Rengara? No, Rengar ma upper handa, nie? Pod tym względem, że no widzi go na niewidzialności, więc to dosyć dużo zmienia. Kayn pod AR ma taki sens, że szybciej się nabija forma. To jest cały myk. No ale to kurwa, no. Ja pierdolę. Ale on jest serious? No kurwa, no to mógł fleszać od razu, no ja ta.
No, no tragedia, no ja nie wiem, no tragedia, bo on tu jest tym Rengarem, nie? Idzie Jaina. No co on odpierdala, ty? To może, to nie, no kurwa, to nie jest normalne, no. Jebany AD carry mi tu schodzi, mi nic nie robi. <laughs>
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Dobra. Robimy tego grompa i cofam do bazy. Stary, mam 80 golda z first strike'a już w piątym minucie, to bardzo dużo, jak naprawdę. Nie, ale to nie jest normalne, co się stało tutaj. Ta Kajsa powinna była spalić flasha, ale i tak troluje z tego, co widzę. Ale w ogóle a nie, mamy wzięliśmy Vayne przecież w Kajsę, dobra. Czy ja czekam golda? Nie czekam golda. Mam za dużo tempa bym stracił na tym i tak wrócę do tyłu. Jak mija poranek? Na razie wstałem. Jestem dosyć pobudzony. Nie piję energetyków ani nic, bo trzeba dzisiaj no nie wiem, my będziemy... Dzisiaj jest stream do trzeciej? Coś takiego, więc zobaczymy. No i gitara, nie? No. Bo na koniec streama jeszcze musimy... Jest stream sponsorowany najprawdopodobniej. Dla Xboxa.
Ally has been slain.
Będziemy grali z Oliwką w Lego. Jak z siłownią? No na razie spoko, no. Ta noga mi drętwieje, ale chuj wie dlaczego. Nie wiem, czy nie zastopować i pójść do kogoś, do jakiegoś neurologa czy coś. W sensie ona mi drętwieje podczas biegu.
No kurwa, dawaj tą LeBlanką, Urosewis. Miłość łobuza. Moja z kapturem bluza.
You have slain an enemy. You have been slain.
Okej, nice, it's fine.
An enemy has been slain.
Zobacz, jak bije serce bandyty.
An enemy has been slain.
No czekam chyba trochę. Mogę poczekać na tego Glowstone. Ten Glowstone jest akurat dużym bujem dla nas. Bo wczoraj jadłem burgirka sobie wczoraj jadłem. I próbowałem różnych, jak to powiedzieć, różnych prób? Nie. To źle. Jest taki różnych sobowtórów, o. Różnych sobowtórów drwala, albo takiej bardziej imitacji. I powiem tak. Najlepszy drwal jest w Maku. Jeden z różnych burgerowni, z tego Max Burger, z takich lokalnych burgerów. No i powiem wam, że najlepszy jest w Maku ten drwal. A wszyscy próbują go jakoś dziwnie odwzorować. Bo jest najwięcej chemii, debilu. No, ale ja lubię takie burgery, takie kurwa, wiesz. Normalne. Ja tutaj czegoś szukam, tak szczerze. Tej lul można w checku?
An ally has been slain.
Ja nie wiem, po co gram tego chłopa na topie, on jest kurwa niedojebany. Ja co do bazy, no, to jest useless. Wziął mi reda, nie wziął mi reda, no co mi biegnie na reda? No, że mi przejął rekalu, bym się popłakał. Słabo zagrał tą Janną, że tam pobiegł, nie wiadomo po co i dlaczego w ogóle. Będą robili Heralda pewnie. Czy my tu gramy Evolve R? No właśnie chyba nie, jak coś. Właśnie chyba nie gram tej Evolve Ulta. Za dużo rzeczy mają, które nas odsłaniają w tej grze. Musimy grać Evolve Q. Siemanko. Dobra, ewolucja Q. R nie gra dlatego, że tak, RK Rengara nas odkrywa. WK nas odkrywa. I Elul nas odkrywa. Za dużo skilli nas odkrywają, więc jakby ta RK nie ma takiego value.
Jedzenie maka to mielonka? No powiem, że szczerze, to mięso z drwala w drwalu i tak jest lepsze niż mięso, które jest w Max Premium Burger, w tym burgerze, typu drwal. W Korei jadłem maka, jadłem, ale w Korei fast foody są chujowe.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Są kurwa wręcz nawet bym powiedział obrzydliwe.
Double kill.
Polska ma zajebiste, nie? Fast foody. Ale no na przykład tak, ale ja nie wiem, jak ty w Korei to robiłeś, ale na przykład ja polecam wchodzić do losowych knajp, nie? Ale taki kurwa jakiś takich okej, nie taki, bo raz jeszcze taki chujowy strasznie, ale w takich losowych knajpach na przykład stary, nie wiem, obsługuje tylko jakaś babuszka i dziadziuś.
Killing spree.
Tak, zajebiste. No, no, no. Bo my kiedyś weszliśmy z Kubonem, sobie to oglądałem. Bo to mam nagrane. Weszliśmy z Kubonem, byśmy kurwa chodziliśmy za 3 godziny, szukaliśmy czegoś do żarcia. Weszliśmy w końcu do jakichś kurwa kurczaków. Powiedziałem, one były kurwa tak obrzydliwe.
Shut down. An ally has been slain.
No będziemy musieli gdzieś Heralda grać, ale za bardzo nie mam pojęcia gdzie w sumie, bo tak na dobrą sprawę można go pójść wszędzie, bo Malphite jest dobry w team, bo szybko rozpędza. Z drugiej strony LeBlanca też jest dobra, bo jest asasynem. Wydaje się, że najgorzej pójść na bocie, ale z drugiej strony wtedy właśnie rozpędza tak jakby dwóch chłopków, nie? Bo i supporta, i AD carry, jak muszę Herald na bocie, więc
An enemy has been slain.
okej.
Double kill.
No i heralduję to, no heralduję to. Ciężko to nie sfaldować w takiej sytuacji.
Rampage. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Czy dostałem przelew od InStreamly za pół roku? No to trochę tam tego jest, nie? Trochę tam zabulili mi, że tak to ujmę. Ten Varus będzie plate na topie. I czy ja go zabijam? Ale nie, nie zakwasy, no. Kurwa. <laughs> Nie mam zakwasu, w sensie no mam, ale nie aż takie. I to nie są zakwasy, to są domsy, panie kolego, chyba, co się orientuję. Ale mi noga drętwieje, mi lewa noga drętwieje.
You have slain an enemy.
No, dużo, dużo rzeczy na necie pisało, że to od kręgosłupa. Tabisy w tej grze bardzo dobre są, duże value. Zakrzepy są zakrzepy. Jak są objawy?
Turret plating will soon fall.
<laughs>
You have slain an enemy.
O Jezu.
Shut down.
Nie pisałem tak. Drętwieje mi noga podczas biegania. Drętwienie palców u stóp podczas biegania czy uprawiania innej formy treningu może być efektem zwiększenia objętości mięśni powodującej czasowe zaburzenie krwawienia, do których dochodzi na skutek wysiłku.
Killing spree.
Aha.
Rampage.
Ale to bardziej stopa. A to i tak to. Ja nie wiem, ja nawet nie wiem, gdzie mam pójść z tym czymś takim. Nie no, mi się wydaje, że to od kręgosłupa jest, no. Ja powinienem chodzić do jakiegoś... Jest obok mnie. Centrum Walki z Chorobami Kręgosłupa.
Your team has destroyed a turret.
Brak żelaza. Dobrze, będę brał żelazo. A żelazo jest w czym? W tym z rekina? W tym jest żelazo, czy nie? Ja to mam kupione. W gwoździach. Wczoraj grałem w Cywilizację piątkę w ogóle sobie. Dawno nie grałem, sobie pograłem. Taki fan był, obaben. Z Zulusami grałem. Zulusi fajni. Chuj agresywni, nie?
No a teraz nie będzie bardzo czasu, żeby pójść do tego. Do fizjoterapeuta, bo tam do kogoś.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Bo tak. Teraz zapierdol, zapierdol. Będzie. Gdzie muza? Full tryhard, nie? Ta gra była spoko rozegrana nawet. Tak, no, uważaj, panie kolego. Ale on go nie zabija, w sensie, no właśnie.
Has destroyed a turret. You have slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain.
Idiota. Już giganowy w enemy teamie są w ogóle. Oni mają totalnie z dupy teamkom, no właśnie. G. O! Hejka, wiesz co miałem podobnie, jeśli chodzi o drętwienie? Bardzo fajny jest neurolog w NLMedzie. Ja chodzę do NLMeda w Kato, byłem tam i właśnie mówił, że od kręgosłupa to jest, więc przypisał mi rehabilitację, jeśli chodzi o rehabilitację, to polecam na Gliwicka 2 w Kato. Ja pierdolę, na rehabilitację kręgosłupa, człowieku. Boże święty, to ile ja mam lat? O Jezus.